Cześć kochani, dzień piąty scrapmasowej zabawy Łasi Szulik. To były proste kartki do koperty. Ja już je mam tutaj, <laughs> przepraszam, mam tak świecę po oczach, więc może to trochę poodsuwam. Pomyślałam, że będę je wyjmować na bieżąco, dlatego że je od razu sobie powkładam, bo ja już mam w folijkach, żeby się nie zniszczyły i, w, i, no i koperty mam przygotowane. Więc dwie kartki, z których jestem <laughs> najbardziej zadowolona, to są kartki z papieru z Action. A tutaj wykorzystałam tekturki choinek z fabryki Weny, napis Cudownych Świąt Bożego Narodzenia z Lemon Craft z zeszłorocznego bloczka i wewnątrz, o, czaderskie są, powiem Wam, te papiery z Action. Te, te, te dwa, dlatego, że dlatego zrobiłam właśnie w tym stylu, zrobiłam dwie kartki, bo mi się tak bardzo podobały. Tu oczywiście błysk, błysk jest. Te trzy śnieżynki są z Craft Uli i napis Wesołych Świąt też z Lemon Craft. Oczywiście papier lustrzany, a tekturki do kolorowania tekturek ja jej nie embossowałam, tylko użyłam wosku złotego z Pentartu, więc myślę, że też jest fajna opcja. Nie chciał mi się bawić, szczerze mówiąc, <laughs> embossingiem, przynajmniej no, do tych kartek. Ta jest formatu C sześć otwierana do góry, a ta jest C sześć też otwierana do góry, ale pozioma. Tak więc to są, to są te dwie, z których jestem najbardziej dumna. <laughs> Dumna i blada. Kolejna kartka lustrzana to jest kartka na bazie kwadratowej, srebrna tekturka, to ona chyba też jest z fabryki Weny. Mam nadzieję, że nie pomieszam teraz z tekturką od Craft Uli, bo miała podobną, momencik. Dobra, <laughs> to była jedna Craft Ula, bo z fabryki Weny miałam tylko jeden wianek, no i jego użyłam na tą kartkę folijkę, no więc tak, tak właśnie to, to będzie. Napis Magia Świąt, on jest tak tutaj na, skraj, na kraiczku, specjalnie tak mi się to kompozycyjnie pasowało. Podniesiony jest na taśmie piankowej. Tu też wykorzystałam papier z Action, ten pod spodem i to jest też z Diamond z U H K Gallery, te paseczki, które też były na jednych z kartek. No tutaj też jest Action i deski z Actiona. Chciałam tak zachować tą kolorystykę. I ostatnia kartka to jest kartka na bazie D L. Oczywiście pewnie jeszcze będę się, będzie się sypać, bo śnieżynki, które są od Craft Uli, tekturki, najpierw pomalowałam na biało. Z wszystkich stron, powiem wam, <laughs> że było to dosyć pracochłonne, żeby w tych wszystkich zakamarkach e, pomalować. Wyglądały w ogóle jak już wyschły, wyglądały jak e, z masy takiej plastycznej m, zrobione, o, jakby to były odlewanie tekturki. No ale to są tekturki. Tutaj trochę jeszcze, wiecie, trochę się ten śnieżek wykruszy, więc jest go tak trochę grubiej niż powinno być. I tu jest, tu wykorzystałam papiery, te śnieżynki też są z Action, a ten niebieski papier, on jest z aha, laserowelowe.
Tam Emma i Billy, albo ten drugi, nie pamiętam. W każdym razie one były takie dzie- dziecięce. I ja to sobie tak no, pasowały mi do tych śnieżynek. Chciałam te śnieżynki wykorzystać. Akurat miałam taki mały kawałek jeszcze tylko, więc... No i tu przeradełkowałam dookoła ten śnieżynkowy papier. Tak, więc tak się prezentują moje karteczki proste do koperty. Mam nadzieję, że zrobię ich jeszcze trochę więcej, chociaż na pewno będę robić z... Znaczy już <laughs> robię z Kasią Kędzierską na grupie Paleta Barw, więc tam są fajne też opcje kartek do koperty. Więc w tym roku myślę, że wszyscy <laughs> moi znajomi i bliscy będą obdarowani właśnie kartkami. Tak więc przywileje choroby. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych moich pracach będących odtworzeniem inspiracji Asi i jej gości z, z tegorocznego Scrapmasu.